Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry This War of Mine. Przynieśliśmy kupę zapasów, leków, jedzenia, materiałów, wszystkiego. Anton się kiepsko czuje, Pawle jest lekko ranny. Trzeba się tym jak najszybciej zająć. Jest też zimno, bardzo zimno. Wy idziecie spać, dziewczyny, na pewno. Nie. Tak, idziecie spać. Ty jesteś... Dobra, Anton, jak już tu jesteś, to od razu się tym zajmij. Gdy zniszczono kampus, ukryłem się wraz ze studentami w opuszczonych domach nad rzeką. Mieszkaliśmy tam jakiś czas, żywiąc się złapanymi szczurami. W ścianach piwnic wybiliśmy dziury, żeby bezpiecznie przemieszczać się między budynkami, bo ostrzał artylerii i snajperów nie słabł ani na chwilę. Niestety ciągłe przebywanie w mroku, wilgoci oraz strach przed pogrzebaniem żywcem doprowadził niektóre genialne umysły do szaleństwa. Oj, tu chyba trzeba będzie więcej, więcej, więcej tego opału. Cały czas wam jest zimno. 6 starczy? Dobra, już temperatura rośnie, okej. Jest dzień nieparzysty, czyli jedzą faceci, a jedzenie jest nawet nie zrobione. Dobra. Ty jesteś lekko chory. Weź sobie solidne leki tym razem, bo z lata jak się czuję? Głodna, smutna, zmęczona. Okej. Paweł jest lekko ranny, więc ty idziesz się opatrzyć. Anton teraz zrobi jedzonko. Tak jest. A, trzeba pozmieniać filtry, zrobić nowe filtry, zrobić dużo opału. Aha, tu się da robić teraz wodę. No to fajnie, że sobie zbudowałem drugą tą. Aha, i tej wody można tak robić w nieskończoność, tak? Dobra. Na razie zamykaj drzwi. Tak.
Okej, ty jedz, a ty idź, dokończ to, co było tam robione. Wy już nie śpicie, tak? Dobra. Ty idź go pocieszać. Ty dorzuć. Kurde, nie mamy chyba już w ogóle opału. Może mamy? Nie mamy opału. Dobrze, w takim razie ty musisz zrobić teraz dużo opału. Bardzo dużo opału. Cóż, na razie 5. Więcej nie damy rady. Jak tylko zrobisz jeden opał, od razu. Tak, łóżko jedno można porąbać. I chyba to zrobimy, bo trzech łóżek w zasadzie za bardzo nie potrzebujemy. Zima robi się ciężka. Aha, tutaj nie zdziałamy nic, okej. Mamy jeden filtr. Zróbmy 3 filtry kolejne. Nie mamy już cukru, dobra. Ciekaw jestem, czy w nocy pojawi się w ogóle ten... Znaczy w nocy, co ja gadam? Czy w zimie pojawi się nasz gostek od handlu? O, świetnie, możemy porąbać różne meble na opał. Dobra. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, ty się zajmij może robieniem papierosów na razie. Mamy więcej tytoniu niż drobiazgów. A ty się zajmiesz porąbaniem połowy mieszkania na opał. Dobra, ty już nie jesteś przybity. Fajnie. Zrobisz jedzonko na jutro. Idź do radia. Może. Jest zimno. Niestety w najbliższych dniach nie spodziewamy się wzrostu temperatur, dlatego pamiętajcie o podtrzymywaniu ognia przez całą dobę. Okej. Całe miasto cierpi z powodu braku wody. Jeśli rozpuszczają Państwo śnieg, prosimy pamiętać o przegotowaniu wody przed jej wypiciem. Okej. Wzrosła liczba ofiar śmiertelnych w Pogoren. Ostrzał snajperów, pociski artyleryjskie i niskie temperatury są główną przyczyną śmierci wielu cywilów. Przedstawiciel wojska powiedział, ofiary wśród cywilów są rezultatem działalności kryminalistów w obrębie miasta.
Okej, Zlata niech idzie zajmować się śniegiem. O, pięknie, dużo tego. Co jest, Anton? Idź tu. Aha, dobra. Nie miałeś grać w sumie, Anton. Uuu, już noc przyszła. Okej. Ty śpij w łóżku. Ty też jesteś chory, więc śpij w łóżku. Ty czuwaj, ty pójdziesz szukać zapasów. I idziemy. Kurde, nie możemy dojść do hotelu. A tam jeszcze tyle rzeczy zostało. Dobra. Mam nadzieję, że jak minie zima, hotel sobie zaznaczę. Dużo zapasu. Tak jest. To w takim razie trzeba by się przejść na plac budowy. Na plac budowy wolałbym się przejść w kamizelce z łomem albo z siekierą. Może jednak siekierę wezmę. Kurde, nie spodziewałem się, że tam nie będzie można dojść przez śnieg. To mi naprawdę popsuło bardzo plany. Ale dobra, mam nadzieję, że Zlata sobie tutaj poradzi. Jak najwięcej rzeczy ze sobą przyniesie. Musi sobie poradzić. O, tylko ciekawe, gdzie są żołnierze. Ona nie biega tak szybko jak Pawle, więc nie czuję się z nią tak pewnie w razie jakiejś ucieczki. Ostatnio nie zauważyłem nawet jednego żołnierza. Oj. Gdzie? Gdzieś było słychać żołnierzy.
O, chwila, tu coś mieliśmy jeszcze. Czy tu były chyba jakieś bzdety tylko? A nie, nie bzdety jednak. Bardzo fajne rzeczy. Okej, domyślam się, że żołnierze będą dopiero za drzwiami zamkniętymi. Kurde, ogromny jest ten plac budowy. Okej, dużo luta, fajnie. No dobra, nie widać żołnierzy. Mógłbym porąbać tą szafkę, ale niekoniecznie od razu mnie do tego rwie. U, mamy czysty alkohol, jakieś jedzenie generalnie. Lepiej czysty alkohol czy jedzenie? Weźmy może jednak jedzenie. I w zasadzie to jesteśmy pełni, tak? A jeszcze materiałów moglibyśmy zebrać trochę. Tak jest, materiały. No i w zasadzie to chyba wszystko. Chociaż w sumie mógłbym tą puszeczkę zostawić i wziąć więcej materiałów. I chyba na tym trochę lepiej wyjdziemy. Drewna też mamy teraz więcej. A, i tak nie ma aż tyle materiałów. Ale dobra, nie będę zbierał stąd dużo drewna, bo na drewno i tak możemy porąbać pewne rzeczy w domu i tego drewna mamy dość spory zapas. Nie ma tu... Nie, tu nie ma czegoś, co bym chciał. Do góry nie wiesz, jak dotrzeć. Okej, a jak tam dotrzeć? Też nie wiem, jak tam dotrzeć. A tędy zapewne, dobra. Ciekawe, czy ci żołnierze w ogóle tutaj są, bo póki co coś za bardzo ich ani nie słychać, ani nie widać. Okej, tam są drzwi jeszcze.
Tu się możemy ukryć. Kurde, to takie wielkie miejsce, a w sumie mało rzeczy w nim leży. I może tam u góry jeszcze coś się znajdzie. Są kolejne drzwi, co? Te. A, tutaj piła jest potrzebna, dobrze. Mamy piłę w razie czego. O, ale szkoda, że tu już kurde nic więcej nie ma. Spróbujmy się tu jeszcze gdzieś przedostać, gdzie się tylko da. Okej, tu się już nie da. Tutaj nic więcej nie ma, możemy otworzyć te drzwi. Już nie wiem, czy to nam w ogóle do czegoś posłuży jeszcze. Oj, zlata, zlata, zlata. Tu nie ma jeszcze jakichś materiałów. Drobiazgi. Potrzebuję drobiazgów przede wszystkim. Nie, to jest to, gdzie zostawiałem drewno. Dobra. To weźmiemy z powrotem to drewno na razie. Tu jeszcze coś było, no proszę. Są. Udało się znaleźć jeszcze jakieś drobiazgi. Może tu niżej jeszcze coś będzie? Coś tam jest. W razie czego mamy różne rzeczy do rąbania na drewno. Części elektryczne to tak niezbyt. Tu to samo. No i tyle. W zasadzie to tyle. Już tylko byle zdążyć do wyjścia. Tak jest, muszę wracać. No jest tu mniej rzeczy niż się spodziewałem, ale jeszcze trochę możemy zebrać. Przede wszystkim drewna, te części broni, części elektryczne. Wyczyścimy to miejsce już do końca, przyjdziemy tu z piłą na pewno. Tak żeby już tutaj wszystko było cacy.
Okej, jak noc? Noc była spokojna. To tak, ty idź spać. Cweta też idź spać. Ty idź napal w kominku przede wszystkim. Dzień parzysty, więc faceci jedzą, ale najpierw napal w kominku. Tak, już zacznie temperatura rosnąć? Chyba tak, chyba się zaraz nagrzeje. No, może nie. Nie wiem, zaraz się przekonamy. Ktoś tutaj ma do skończenia jeszcze papierosy. Tak, nagrzało się, świetnie. Ty, Anton, też możesz iść zjeść. O, ty już kończysz te papierosy, widzę. Jakiś bimber jeszcze mamy? Nie, nie mamy już bimbru. Cukru chyba też, tak. Bo cukru teraz nie przynieśliśmy, no faktycznie. Ojej, czy to handel? Jeśli handel, to świetnie. Nie, nie handel. Zgodzisz się im pomóc jeszcze raz, to znowu ja. Ostatnim razem poszło nam całkiem nieźle, więc pomyślałem, że możemy to powtórzyć. Wiem, że mieszka tu zamożna rodzina, która zgromadziła dużo zapasów przed wybuchem wojny, ale jest samolubna i nie chce się z nikim podzielić. Może złożymy im wizytę. Chwilka, dobra. Anton, ty z nim pójdziesz. Tak. Okej. Pawle mógłby zrobić posiłek na jutro. A, na tym to polega. Dobra, ale to rób wodę w takim razie. Wy się zaraz wyśpicie, to wstaniecie. Filtry. Tych filtrów potrzeba dość dużo. Okej, zrobiłeś dużo wody i brakuje nam opału. Na wszystko brakuje nam opału. Myślę, że najlepiej będzie, jak porąbiesz tutaj na przykład, o proszę, jakąś szafę.
Porobimy wszystko w tym domu, co możemy. Potrzebujemy jedzenia. Spokojnie, dziewczyny. Mamy pełno jedzenia. Akurat tego to nam nie brakuje. Tak jest, jest opał. Co tu jeszcze? To można porąbać. To leć tam. Ty w tym czasie zajmij się jedzonkiem. Albo wodą pitną może. O, możesz zrobić 4. Dobra, to na razie nam starczy. Tak jest. Pięknie, dużo tego. Pawle, leć dalej. Chyba mamy na kolejne papierosy już. Przy okazji wsadź tu jeden opał. Dobrze. W środku jest dość zimno. Tak, no to jak myślisz, że w środku jest zimno, to w sumie możesz dołożyć jeszcze jeden opał tutaj. Z lata. Nie da się przeżyć bez kradzieży. Gdyby było inaczej, nie robilibyśmy tego, czyż nie? Najlepszy dowód na to, że trzeba umieć się bronić, jeśli siedzi się na górze zapasów. Aha, Pawle nic nie powiedział na ten temat. Szkoda, że uciekłam z miasta, cholera. A ty nie możesz? Opału jest już dość. Aha, czyli 6 to jest maksimum, dobra. Mamy w domu jeszcze cokolwiek do porąbania? Tu jest coś do porąbania. O, Pawle, biegniesz. No i to w zasadzie wszystko. Możemy nazbierać jeszcze trochę śniegu co najwyżej. Chyba do końca dnia. Ale to jest z tym opałem. Dobra. 6. I biegnij tam zbierać dalej wodę. Kończy się dzień już powoli. Znaczy zbierać śnieg, nie wodę. No, z jedzeniem stoimy świetnie póki co, także jest spoko. Jedynym problemem jest ciągły brak drewna i materiałów. Znaczy drewna akurat mamy chyba dość duży zapas teraz. 40 drewna. No, tych drobiazgów ciągle brakuje.
Potrzeba nam gościa od handlu jak najbardziej. Dobra, myślę, że dzień możemy skończyć już. Pawle będzie szukać zapasów. Ty będziesz czuwać, a ty się prześpij i odpocznij. Tak, piłę mamy, prawda? Nie mamy piły. No, najgorzej, że nie zrobiłem piły. Dobra, tu nie można dotrzeć przez śnieg. Posterunek wojska. Ci sami, którzy w dzień do siebie strzelają, w nocy często ze sobą handlują. Wojskowi mają sporo zapasów, jedni wymieniają je na alkohol i papieros, tylko uważaj, nigdy nie wiadomo, co im odwali. Myślę w takim razie, że można... Ile mam tych papierosów? Dobra, weźmiemy sobie z dwa staki papierosów ze sobą. Może trzy. Zobaczymy, co się uda przehandlować za te papierosy. Poza tym raczej się tylko rozegnamy. Diary. We've been everywhere. Już odwiedziliśmy wszystkie lokacje. Takie osiągnięcie. Nie wiem, czy nie zwróciłem uwagi nawet, czy wyświetliło wam. Okej. O, co masz? Wodę. Wezmę całą. Wezmę w sumie wszystko chyba, co macie. Zobaczymy, ile mi dacie za te papierosy. Widzę, że nie wezmę wszystkiego. Dobra, leki i opatrunki. Broni nie potrzebuję, jedzenia mam dość dużo. Jedno leki, dwa opatrunki i dużo wody. Dobra, myślę, że to jest spoko deal.
O, tutaj są. Dobra. Myślałem, że może gdzieś tam dalej poszedł i bylibyśmy w stanie gdzieś się tutaj dostać. No, same śmieci wszędzie. A co mamy? Plecak. O, tak słabo. Przydałoby się... No dobra, nie chcę ryzykować tutaj śmiercią. Także pójdziemy do wyjścia. To by było tyle. Ojej, zaś to ziewanie w momencie, jak chcę się pożegnać. A miałem wam powiedzieć ciekawostkę o ziewaniu. Zapomniałem o tym. No i czemu mi nie przypominacie? Ziewanie oznacza, że wasz mózg jest niedotleniony i potrzebuje więcej tlenu, czyli najczęściej ziewanie jest spowodowane przez to, że jesteście w miejscu, gdzie jest na przykład dużo ludzi. Po prostu na przykład w klasie albo na sali wykładowej, w sensie auli, albo w jakimś takim miejscu i nie ma tam po prostu wystarczająco dużo tlenu, wystarczająco dużo roślin, okien otwartych i tak dalej. Taka ciekawostka i wtedy człowiek ziewa. Dobra, Anton przyniósł zapasy, 4 wody, 5 mięska, my przynieśliśmy 22 wody, kurde. Jesteśmy w świetnym stanie, także... No właśnie. Właśnie, jak chcę powiedzieć, że dziękuję wam bardzo i że się żegnamy, automatycznie bierze mnie na ziewanie. Masakra. W każdym razie, niebawem widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie. Myślę, że jesteśmy w stanie przetrwać zimę. Myślę, że jesteśmy w stanie przejść całą grę tym składem. Może nawet bez żadnej śmierci się uda, bo póki co idzie nam całkiem nieźle. Mimo że jesteśmy brutalni, bezlitośni, bezwzględni, mordujemy niewinnych ludzi, to nasze postacie jakoś sobie z tym radzą. Pawle był bardzo przybity, ale już jest z nim zdecydowanie lepiej. Teraz wszyscy są chyba tylko odrobinę smutni. Także cały czas przemy do przodu i jest duża szansa, że uda nam się tą grę wygrać tym razem. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!